Tu jest mój samczyk z rozpłodu. To ma w tej chwili drugi rok, dwulat, właściwie to trzeci, bo 21 to jest trzylatek, nie? Dobry lotnik. Tak wygląda. No niestety troszeczkę jest pokryty, skrzydło takie. No nie bój się, one są gołębie niebrane w rękę, dlatego są takie jak widać, nie? Zieją, bo ja ich w ręce nie biorę, one są po prostu same sobie. Ładna głowa, oko. O, no dobra, dobra, już spokojnie, spokojnie. Zaraz pokażemy jakiegoś następnego samczyka, nie? Tu mam takiego samczyka, który był na wystawie, zdobył chyba jako młody gołąb, zdobył 90, ocenię, 94 punkty chyba. O, ten samczyk. 2 lata temu? Czy zaraz zobaczymy, który to rok jest. 21, tak. To 21 to 3 lata temu, jako młody gołąb. Jako młody gołąb był na wystawie, wtedy zastawia była w Sitnie, nie? Oceniał go sędzia, wtedy już nieżyjący pan Jurek Kardasz. O, to jest samiec. No odjął mu tam punkty za oczy. No widzicie, oczy ma ciemne, a powinno być jasne oko. Ale tu opierzenie jest na trzyletniego gołębia. No nie bój się, śliczne. I skrzydło takie. O. Proszę. Druga strona. Tak wygląda gołąb. Może pokażemy tutaj jakieś samczyki takie starsze tego gołębnika. Gołębnika rozpłodowego. To jest najstarszy samiec u mnie w tej chwili. On jest z 19 roku. Z 19 roku. On mi zginął w 22 roku, 20 chyba 4 czerwca, bo mam zapisane. I przyszedł 24 kwietnia tego roku. Zeszłego roku, czyli 23, 2023.
Ciekawe, co się z nim działo.
Nie wiem, co się z nim działo. Przyszedł, to jest już po prostu mocno, jak to się mówi, porósł. Przypszczyło go, kurde. Siwizna tak zwana. Ale o, proszę bardzo. Wiankowy, jaka głowa. I gołąb lata. No. To jest gołąb, który mi wrócił, co mi wtedy tak dużo gołębi zginęło, to jest jedyny gołąb, który mi wrócił tego samego dnia z 48 gołębi. No coś tam ma w głowie, kurde, jeżeli przyszedł chyba po 9 miesiącach, jak się nie mylę. <laughs> Jest jego kuzyn też jego nie było chyba ze 3 miesiące. Który to jest po jego chyba siostrze syn. Do tego samca siwego, nie? Gdzie on jest? Kurde.
Uciekł gdzieś, nie? O, tutaj jest. Zaraz go złapiemy. No widać, że to jest... Może tu będę stał? Widać, że to jest gołąb już też nie młody. Też go 3 miesiące go nie było. No ale jest, jak widzicie, o, porośnięty tego. No ale ja go trzymam ze względu na to, że ma głowę i chce latać, nie? Bo już niestety pokrywa się tymi ciemnymi piórami. To jest właśnie w tych gołębiach jeden minus, że ciemniejsze wianki się pokrywają mocno później tymi piórami, tymi ciemnymi. Tam jest ładny samczyk. Zaraz go możemy pokazać, ale tutaj takiego samczyka pokażę, który jest u mnie też już nie mało, bo jest już 4 lata. I o, ja zaraz drzwi otworzę, żeby tu było ładniej. Ten samiec ma 4 lata. To jest z 2020 roku, nie? No i widzicie, wianek czysty, wszystko, skrzydło, nie ma nigdzie kropki. 4 lata i czysty. O. I fruwa. On był w pierwszym roku jako samców, bo miałem wtedy za dużo samców, było chyba ich 11 czy ileś i był tam w tym gołębniku dla młodych i ja ich tak trenowałem, że z tych 11 samców zostało mi tylko 3, między innymi i on. Były dzień w dzień puszczane, kurde, gołębie chodziły, kurde, no głowa ma. I on już teraz w rozpłodzie jest ten samiec. Piękny samczyk. Pokażę zaraz po nim syna z tego roku. Tu jest jeden z jego syn. Jest jego syn z tego roku. Nie z tego roku, z tamtego, przepraszam. Ma taki kurde zadzior tutaj. Nie wiem, kurde, gdzieś mu się tam... Też ładny gołąbek. To jest, można powiedzieć, że rocznik, bo 23. On chyba zaraz zobaczę po obrączce, to chyba był drugi lęk. Też gołąb czysty. O. Proszę. No co tu jeszcze pokazać? Mam takie sporty, takiego sporta mam, co byłem na Węgrzech w maju w tego roku, nie było nawet co kupić i takie na siłę kupiłem 3 sportowe gołębie i jeden jednością mi ten został taki sportowy. No gołąb silny, chodzi, no chodzi, nie mogę powiedzieć, no ale on się nie podoba, bo no, zależy co się komu to podoba. Proszę, węgierska obrączka.
Tak o zobaczymy, o Hungary, nawet klub jest jakiś podany.
A jaka była cena za takiego gołębia, tak z ciekawości tam?
Ja za niego zapłaciłem na Węgrzech chyba Harumezer to jest 3000 forint, to było jakieś 4000. No w każdym bądź razie jakby nie liczył 60, 80, 70 zł, nie? Także a u nas za takiego gołębia ktoś przyjdzie i da, zaproponuje mi 15 zł. No przecież to śmiech. <laughs> Nie? Tu mi jeden taki samczyk został zamojskich gołębi. O taki o gołąbek. I zginął mi w czwartek po świętach i odnalazł się, no kawałek od domu, u hodowcy się znalazł u pocztowych gołębi. Odebrałem go dzień przed Sylwestrem, nie, w Sylwestra chyba, nie, dzień przed Sylwestrem. Mam tylko jednego. Takiego bielasek. Fajny gołąbek i fajnie fruwa. Jak wygląda. Tam jest do niego, zaraz pokażemy, mam taką ładną samiczkę. I mam, może coś w tym roku coś wychowam. To ona jest godna uwagi, ta samica. To jest, puszczę je do tamtego samca, nie? Co wcześniej widać było, taka blondyneczka. Blondynka. A tamte pozostałe trzy samice to nie widzą mi się tam gdzieś, muszę ich... Nie, kolega mi w maju przywiózł te gołębie w tamtego roku i tu miało być, bo ja miałem tylko jedną samicę z tych szonlockich. Kazałem, znaczy prosiłem, żeby kupił mi parę i samczyka, nie? Ja to parę trzymałem, to miała być samiczka, to się okazał samczyk. I miałem zamiast <laughs> dwóch par, miałem parę i dwa samce luźne. No ale chowałem po nim młode, zaraz pokażę, jakie te młode wyglądają. Tylko gołębie są niebrane w rękę i dlatego on tak się zachowuje. Tu jest właśnie samiczka z zeszłego roku, właśnie po tym samczyku. O. Taka o sobie panienka.
No u nas to chyba za bardzo nikt tego nie hoduje, bo to na tych giełdach, targach to nie widać.
Tutaj nie ma tych gołębi. Znaczy się generalnie na Węgrzech też były, jak byłem, to były białe, czarne, czerwone, ale mi chodziło o rysunek ten gąski, ten tak zwany sercowy, nie? Ładny gołąbek. Zaraz ich puścimy. Tylko muszę tu powganiać wszystkie i... No uwaga! Będziemy startować z tymi gołąbkami. No. Uwaga!